Chwała Jezusowi, kochani bracia i siostry. Dzisiaj takie krótkie, ale szczególne nagranie. Nagranie z 14 grudnia 2021 roku. Nagranie z dnia, w którym wczoraj obchodziliśmy 40. rocznicę wybuchu stanu wojennego w naszym kraju. Rocznicę, gdzie czołgi i wojsko wyszły na ulicę i zabrały przeciętnym ludziom wolność. Dzisiaj, 40 lat po tym wydarzeniu, nasz kraj znowu jest w opłakanym stanie. Nasz kraj jest podzielony, ludzie się kłócą, ludzie się nie lubią, ludzie są agresywni i jesteśmy o krok od tego, żeby, może nie na masową skalę, ale żeby krew się przelała, że ludzie gdzieś się pobiją za to, czy masz szczepionkę, czy jej nie masz, czy nosisz maskę, czy jej nie nosisz. I jesteśmy w bardzo złym momencie naszego życia. Jako uczniowie Jezusa Chrystusa zachęcam Was od dłuższego czasu, że musimy zredefiniować, czyli na nowo jeszcze raz nauki Pana Jezusa Chrystusa przebadać w kontekście naszych dzisiejszych czasów i musimy jako wierzący, jako Kościół, jako uczniowie Jezusa, jako świadkowie Jezusa musimy przyjąć konkretne stanowisko. I od jakiegoś czasu zachęcam Was do tego, ponieważ Kościół Jezusa Chrystusa zamiast być światłością świata i być solą ziemi, jest wycofany, schowany i gdzieś tam w swoich zakamarkach bunkruje się, nie wyraża swojego zdania i pozwala złu, żeby ono się panoszyło bezkarnie. Kiedy Kościół, kiedy wierzący nie zajmują swojego stanowiska, kiedy jasno i wyraźnie nie mówią, jak powinno wyglądać wszystko wokół nas, nie zajmują konkretnego stanowiska, to tak naprawdę nie zajmując stanowiska, zająłeś stanowisko. Tak naprawdę nie podejmując decyzji, podjąłeś decyzję, że jej nie podejmujesz. Nie wstawiając się za chorymi, nie wstawiając się za uciemiężonymi, nie wstawiając się za tymi słabszymi, nie wstawiając się za poszkodowanymi, nie wstawiając się za ludźmi, którzy mają gorzej niż my, tchórzymy i uciekamy i chowamy głowę w piasek za murami Kościoła, za wersetami, które nam pasują, za wersetami, które na daną sytuację świetnie się gdzieś tam nam układają. Ale nie takie. Nie takie powinno być stanowisko Kościoła, nie takie powinno być stanowisko ludzi wierzących, czyli uczniów i naśladowców Pana Jezusa Chrystusa.
I teraz dzisiaj chciałbym jakby w klimacie tego, że obchodziliśmy tutaj, bądź obchodzimy jeszcze nie wybuch powstania, tylko początek stanu wojennego i tego, że wojsko, rząd zabrał ludziom wolność, chciałbym podzielić się z wami tym, o czym dzisiaj w nocy sobie myślałem, o naukach Pana Jezusa Chrystusa, że ja jestem z pokolenia ludzi, którzy jak przez mgłę pamiętają stan wojenny, właściwie bardziej chyba z opowiadań niż z samego przeżycia. Ja urodziłem się i wychowałem w czasie, kiedy komuna padła, do dnia dzisiejszego. Żyłem w pewnej formie wolności, gdzie od tego systemu totalitarnego, kiedy został on zniesiony, wybuchła totalna, absolutna wolność do dnia dzisiejszego i wolność była smakowana przez moje pokolenie, przez ludzi, którzy żyli w komunie na wiele różnych sposobów. Rzadko kiedy dobrze, rzadko kiedy komu wychodziło na pożyteczne, no ale to już jest co innego. Ale pomyślałem sobie dzisiaj w nocy, myśląc o tym, co się wydarzyło 40 lat temu w naszym kraju, kiedy z rana powitał ludzi budzących się warkot czołgów, warkot jakichś tam żołnierzy wychodzących na ulicę z bronią, z karabinami, kiedy nie można było normalnie, legalnie pójść do pracy, kiedy wojsko było na ulicach, kiedy był siany terror. Myślałem sobie jednocześnie o pewnej nauce Pana Jezusa Chrystusa z kazania na górze i pozwólcie, że teraz ją przeczytam. Pozwólcie, że ją przeczytam. Jest to Ewangelia Mateusza, 5 rozdział, od 43 do 48 wersetu. Słyszeliście, że powiedziano: będziesz miłował bliźniego swego, a będziesz miał w nienawiści nieprzyjaciela swego. A ja wam powiadam, miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie. Bo słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Bo jeśli byście miłowali tylko tych, którzy was miłują, jakąż macie zapłatę? Czyż i celnicy tak nie czynią? Bądźcie wy tedy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski doskonały jest. Chwała Jezusowi, chwała naszemu Panu i Zbawicielowi. Moi drodzy, niejednokrotnie już powtarzałem, że Pan Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy byli solą ziemi, żebyśmy byli światłością tego świata. Sól to nie cukier.
Sól, kiedy posypiesz cokolwiek, nagle nabiera smaku, nagle jest jakaś reakcja. Za oknami jest dzisiaj mroźny dzień. Jeżeli na zmrożoną ziemię, jeżeli na zlodowaconą ziemię posypię sól, to nagle ona się rozpuści. Sól wpływa na wszystko, czego gdzieś, na co zostanie posypana. I my też mamy tak żyć. Nie mamy żyć w wycofaniu, ale mamy żyć w zwycięstwie, mamy żyć w ataku. To my mamy nieść Ewangelię, to my mamy być solą ziemi, to my mamy być światłością tego świata, to my mamy odpowiedzi na wszystkie palące pytania tego świata. To my mamy przekaz, który może zbawić ludzi. I z tych, którzy są za tym, żeby się szczepić, i tych, którzy są przeciwni temu, żeby się szczepić. I tych, którzy są agresywni, którzy są spokojni, mają inne problemy. Ewangelia Pana Jezusa Chrystusa naprawdę ma odpowiedzi na wszystkie problemy tego świata. Słowa i nauka Jezusa, krzyż Jezusa Chrystusa jest największą odpowiedzią na bolączkę tego świata, ponieważ wiemy, że ten świat tonie w grzechu, że tym światem rządzą słudzy diabła, że ludzie chodzą w swoich grzechach, że są martwi, są zbuntowani i żyją w buncie przeciwko świętemu Bogu. Plują na Niego. Za chwilę będą obchodzić Jego święta i w imieniu Jego będą kupować prezenty sobie, będą sobie składać fałszywe życzenia, będą wszystko robić w imieniu Jezusa Chrystusa w dniu, w którym niby obchodzone jest Boże Narodzenie, chociaż Bóg nigdy się nie narodził, On zawsze był, jest i będzie, jest wieczny, ale będziemy w imieniu Jezusa w czasie Wigilii robić różne rzeczy jako świat, solenizantem bez Niego. Jezus ma odpowiedzi na wszystkie bolączki tego świata. I my, jako wierzący, jesteśmy dzisiaj Jego przedstawicielami, jesteśmy Jego świadkami, jesteśmy Jego uczniami, jesteśmy posłani na ten świat, żeby rozpalać światło, światło Ewangelii, żeby dzielić się tym światem, żeby dzielić się Ewangelią, żeby czy człowiek będzie upadający, czy będzie w swoich grzechach, czy będzie tonął, jakkolwiek będzie tonął, my możemy wyciągnąć do niego dłoń i opowiedzieć mu o Ewangelii. I musimy to robić. Jako Kościół Jezusa Chrystusa nie możemy chować głowy w piasek, nie możemy zamykać kościołów, nie możemy zamykać swoich służb, nie możemy skupiać się na swoim życiu, ale mamy nieść światło ludziom, którzy są pogrążeni w mroku, którzy żyją w pętach swoich grzechów, którzy nie mają odpowiedzi, co wokół nich się dzisiaj dzieje. Co wokół nich się dzisiaj dzieje. Moi kochani, do tego został powołany Kościół Jezusa Chrystusa. Czytamy często o bohaterach wiary, czytamy i się rozkoszujemy i mówimy, ale oni wspaniałe dzieła zrobili. Jedni złożyli swoje życie w ofierze z rozdziału bohaterów wiary, inni zwycięsko przeszli przez problemy.
Ale dzisiaj, w 2021 roku, czas bohaterów wiary, czas uczniów Jezusa Chrystusa jest w naszych rękach. Na nas spływa obowiązek głoszenia Ewangelii. Na nas dzisiaj spływa obowiązek kontynuowania dziejów apostolskich, kontynuowania niesienia światła, kontynuowania dzielenia się wśród zagubionego świata przesłaniem o Ewangelii. Nie na twojego sąsiada w ławce kościelnej, nie na pastora, ale na ciebie, bo ty jesteś uczniem Jezusa Chrystusa. Ty jesteś światłością tego świata. Ty jesteś solą tej ziemi. Ty jesteś wśród tych ludzi, których żyjesz, wśród swoich sąsiadów, współpracowników, ludzi, z którymi chodzisz do szkoły, których mijasz na ulicy, których mijasz w sklepie. Ty jesteś uczniem, ty jesteś powołany, żeby nieść im Ewangelię, żeby być światłością tego świata, żeby dać ludziom odpowiedź na bolące pytania. I nie możesz chować głowy w piasek, nie możesz zasłaniać się za kościelnymi murami, nie możesz zasłaniać się za wersetami, które ci pasują. Nie możesz. Dzisiaj jest czas, żeby nieść światło ludziom. Dzisiaj jest czas, żeby nieść ludziom Ewangelię, żeby dać im wsparcie, żeby trzymać podupadających ludzi, którzy już nie wiedzą, co jest dobre i co jest złe, którzy nie wiedzą, kto ma prawdę, kto ma rację i czy jakoś to będzie. Wiesz, jak ludzie myślą? Jakoś to będzie. Ich wiara jest niczym nie podparta. Taka wiara w wiarę, że musi jakoś być, że musi być dobrze. Ale spytaj ich, na jakiej podstawie. Nie potrafią odpowiedzieć, bo nie mają odpowiedzi. Bo nie mają na czym swojej wiary oprzeć, bo nie mają na czym podeprzeć swoich przekonań. A my, uczniowie Jezusa Chrystusa, mamy Słowo Boże. Mamy coś więcej niż Słowo Boże. Znamy autora Słowa Bożego. Znamy Go osobiście. Zostaliśmy obmyci Jego świętą krwią. Zostaliśmy oczyszczeni z grzechów na krzyżu, poprzez krzyż Golgoty. Na krzyżu Golgoty został rozwiązany Twój i mój największy problem. Zostaliśmy oczyszczeni z naszych grzechów. Zostaliśmy zbawieni. Zostaliśmy uratowani od wiecznego potępienia. Alleluja! Chwała Jezusowi! Ale nie zostaliśmy powołani, żebyśmy żyli dla siebie. Zostaliśmy powołani, żebyśmy dalej innym nieśli to światło Ewangelii. Wierz mi, że świat potrzebuje Ewangelii. Potrzebuje jej każdego dnia, ale dzisiaj bardzo szczególnie jej potrzebuje. I to my mamy nieść tą Ewangelię. Moi drodzy, chcę was zachęcić, żebyście wyszli ze swoich bezpiecznych miejsc, żebyście wyszli z bezpiecznych kryjówek, żebyście wyszli ze swojej bańki mydlanej, która jest taka bardzo bezpieczna, iluzoryczna i stworzona, żebyście wyszli do ludzi z Ewangelią. Do tych, którzy są za i do tych, którzy są przeciw. Do tych, którzy myślą tak samo jak wy i mają zdecydowanie kategoryczne inne poglądy.
Ponieważ my znamy Księcia Pokoju, my znamy tego, który jest pokojem i możemy tym ludziom w tych ciemnych czasach zanieść światło Ewangelii. Moi drodzy, myślałem sobie o tym, co wydarzyło się 40 lat temu i czym jest wolność i jak ja się wychowywałem. I pomyślałem sobie o nauce Pana Jezusa Chrystusa, żebyśmy miłowali nieprzyjaciół i modlili się za tych, którzy nas prześladują, że znam te słowa, czytam je, mówię na nie amen, dzieliłem się z innymi, dzielę się dzisiaj z wami też tym przesłaniem, jednakże nie doświadczyłem tego w życiu. Nie doświadczyłem tego w praktyce. Zobaczcie, kiedy Pan Jezus miał swoje kazanie na górze, słuchali do Niego Jego uczniowie. I pamiętajmy, że Pan Jezus nie mówił tego w czasach pokoju. To wszystko się działo, kiedy trwała twarda, bezlitosna okupacja rzymska. Izrael był pod butem, pod pręgierzem Rzymu. Rzym, wy wiecie, ja wiem, a ktoś nie wie, to niech sobie poszuka w źródłach historycznych, był bardzo ciężkim okupantem, bardzo stanowczo, rygorystycznie egzekwował swoje prawa i nie miał litości. Nie miał litości dla tych, którzy mu się sprzeciwiali. I moi drodzy, kiedy Pan Jezus mówił, posłuchajmy jeszcze raz te słowa. Będziesz miał Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował bliźniego swego, a będziesz miał w nienawiści nieprzyjaciela swego. A ja wam powiadam, miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie. Bo słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi, i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Bo jeśli byście miłowali tylko tych, którzy was miłują, jakąż macie zapłatę? Czyż i celnicy tego nie robią? Nie czynią? A jeśli byście pozdrawiali tylko braci waszych, cóż osobliwego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie wy tędy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski jest. Moi drodzy, kochani bracia i siostry, kiedy Pan Jezus Chrystus mówił te słowa, nieprzyjaciel Izraela był tuż obok. Okupant rzymski rządził Izraelem. I oni doskonale wiedzieli, co to znaczy okupacja. Oni doskonale wiedzieli, gdzie jest ich wróg. I cały czas uczniowie Jezusa myśleli, że Pan Jezus przyszedł po to, żeby wyzwolić ich z okupacji, żeby przynieść im dawną chwałę Izraela. Ale Pan Jezus powiedział, moje królestwo nie jest z tego świata.
I myśląc o tym dzisiaj w nocy, myśląc o stanie wojennym, który był 40 lat temu, myśląc o tym, jak ja się wychowywałem i myśląc o nauce Pana Jezusa Chrystusa, pomyślałem sobie, że muszę na nowo zredefiniować, na nowo przemyśleć naukę Pana Jezusa Chrystusa w kontekście praktyki, nie teorii. Bo do tej pory żyjemy w teorii słów Pana Jezusa Chrystusa. Łatwo nam się błogosławi wroga, łatwo nam się błogosławi nieprzyjaciół, łatwo się wypowiada te błogosławieństwa, ale jak się to ma w praktyce? Czy błogosławisz ludzi, którzy mają inne zdanie niż ty? Czy błogosławisz tych, którzy mają totalnie inne zdanie niż ty? Czy jesteś w stanie się o nich modlić? Czy jesteś w stanie ich przytulić? Czy jesteś w stanie zrezygnować ze swoich poglądów i zobaczyć w drugim człowieku człowieka, swojego bliźniego? Nawet jeżeli to jest wróg, nawet jeżeli to jest ktoś, kto będzie cię ciemiężył. I Pan Jezus nas do tego zachęca. I moi drodzy, kochani bracia i siostry, myślę sobie, że i ja muszę na nowo ułożyć sobie naukę Pana Jezusa Chrystusa w kontekście dzisiejszych dni, w kontekście dzisiejszych czasów. Ponieważ, tak jak mówię, nasze społeczeństwo jest ostatnio strasznie podzielone, jest bardzo nerwowe, jest bardzo agresywne i tak jak mówię, bardzo się tego boję i naprawdę nie chciałbym tego, ale obawiam się, że ze względu na to, w co wierzysz, jakie masz poglądy odnośnie tej całej epidemii, prędzej czy później gdzieś komuś puszczą nerwy i poleje się krew. Ale my, uczniowie Jezusa Chrystusa, nie taki oręż mamy. My nie mamy walczyć, my nie mamy brać, nie wiem, kamieni i skakiwać na barykady. My mamy brać Biblię i głosić ludziom Ewangelię. My mamy narzędzie nie z tego świata. My mamy imię Księcia Pokoju, które możemy ludziom zwiastować. Ale nie będziemy im zwiastowali, póki żywimy urazę, póki żywimy nienawiść do ludzi, którzy myślą inaczej niż my, którzy mają inne poglądy, mają inne tezy, inne hipotezy i mają inny azymut niż my. Ale Pan Jezus kazał nam też takich ludzi kochać. I powiem wam, odkrywam w tym głębię, pewną głębię, ponieważ kiedy nauczę się, choć nie jest to proste i póki co, ciągle jestem w teorii, ale chcę się uczyć praktyki, ale kiedy nauczę się kochać ludzi, którzy myślą inaczej niż ja, którzy mają inne poglądy niż ja, którzy są z innej strony barykady niż ja, to wtedy ze szczerym sercem będę mógł ich błogosławić i będę mógł się o nich modlić. Ze szczerym sercem będę mógł im zwiastować Ewangelię.
Pomyślałeś o tym? Pan Jezus chodził po Izraelu, chodził po Jerozolimie, chodził w miejscu, w którym Rzymianie sprawowali władzę. I mówił do uczniów swoich: moje królestwo nie jest tego świata. Miłujcie nieprzyjaciół swoich, miłujcie ich, módlcie się o nich. A żeby nie było, to apostoł Paweł w liście do Rzymian potwierdza te słowa w 12 rozdziale, 12 rozdział od 19 do 21. Przeczytajmy. Najmilsi, nie mścicie się sami, ale pozostawcie to gniewowi Bożemu. Albowiem napisano: pomsta do mnie należy, ja odpłacę, mówi Pan. Jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go. Bo czyniąc to, węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Nie daj się zwyciężać złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Nie dajmy się zwyciężyć złu, moi bracia i siostry kochani. Nie dajmy się wkręcić w narrację tego świata. Nie dajmy się wkręcić w te afery tego świata, w złość, w gniew, nienawiść. Nie zaciskajmy pięści na kogoś, kto myśli inaczej. Ale zło dobrem zwyciężajmy. Nasze dobro ma imię Jezus Chrystus. Nasze dobro to Ewangelia. To jest lek na całe zło tego świata. I my mamy lekarstwo, Ewangelię. Kochajmy naszych wrogów, kochajmy naszych nieprzyjaciół, módlmy się o nich, błogosławmy ich, życzmy im jak najlepiej, zwiastujmy im Ewangelię i nie stójmy z boku. Nie stójmy z boku, ale wyjdźmy z naszym przesłaniem naprzeciw temu światu. Wyjdźmy z naszą księgą. Wyjdźmy z imieniem Jezusa Chrystusa na ustach i w naszym sercu do tego zgubionego świata. Walczmy. Walczmy o dusze ludzi. O dusze, które są zgubione, które są zbuntowane przeciwko Bogu, a teraz absolutnie, totalnie zagubione. Walczmy o te dusze. Wyjdźmy z naszego bezpiecznego miejsca, z miejsca naszego komfortu i błogosławmy ludzi wokół nas. Bo wtedy nazwani będziemy synami Ojca Niebieskiego, który jest w niebie. I wtedy słowa Pana Jezusa Chrystusa będą praktyką, nie teorią. I pamiętajcie, Pan Jezus był praktykantem, nie teoretykiem. I nam też to zlecił. Praktykę, nie teorię. Bądźmy uczniami Jezusa Chrystusa. Kontynuujmy dzieło naszego Pana, naszego Zbawiciela. Nieśmy ludziom Ewangelię. Wyjdźmy naprzeciwko nich. Bądźmy z nimi w tych trudnych czasach. Nawołujmy ich do upamiętania, nawołujmy ich do tego, żeby się opamiętali i nawrócili, żeby spojrzeli na krzyż Żeby ukorzyli się przed świętym Bogiem. A kiedy się nawrócą, kiedy Bóg w swojej łasce ich zbawi, to wszystko, co się wokół nas dzieje, będzie dla nich już bardzo dalekie i odległe. Oni będą mieli radość i pokój w sercu swoim, bo będą zbawieni. Będą mieli odpowiedzi na całe zło tego świata, bo będą znali tego, który ma wszystkie odpowiedzi. Jednakże, jak mają zostać zbawieni, skoro nikt im nie głosił? Chwała Jezusowi. Kochani bracia, potraktujcie i siostry, potraktujcie bardzo poważnie te przesłanie o tym, że jesteśmy solą ziemi, jesteśmy światłością świata wśród tych ludzi i że mamy kochać naszych nieprzyjaciół, ponieważ Pan Jezus Chrystus tak robił. Błogosławmy ich, módlmy się o nich, niezależnie od prawicy, lewicy politycznej, szczepionkowo-nieszczepionkowej lub innej ideologicznej. Błogosławmy ludzi, którzy żyją wokół nas, tak jak to robił Jezus Chrystus. I na koniec taka mała myśl, która mi przyszła teraz do głowy, że zobaczcie, Jezus i apostołowie ciągle byli wśród ludzi, mimo że okupant, czyli Rzym, szerzył terror, szerzył bata, nie dało wytchnienia Izraelowi. To ani apostołowie, ani Jezus nie chowali się za jakimiś murami kościelnymi, za frazesami, nie ubierali, wiecie, swojej terminologii, żeby ucieknąć od odpowiedzialności gdzieś tam, nie uciekali od tego, ale byli wśród ludzi, błogosławili ich. Więc tak jest nasze dzisiaj zadanie jako Kościół Jezusa Chrystusa w 2021 i dalej roku. Chwała Jezusowi, bracia i siostry.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa słowo moje, jeśli kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki, śmierci nie ujrzy na wieki. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki. Śmierci nie ujrzy na wieki, śmierci nie ujrzy na wieki.